Witamy was ponownie z strony Halavander i gramy tym razem z Shantee w Alien Colonial Marines. <laughs> Prawda. W amerykańskim stylu.
Cześć. Tak.
Co tu wiele mówić, no po prostu gra w świecie obcego, co jest bliskie memu sercu i co to dużo rozwalać, rozmawiać. Przejdźmy do No dokładnie, przejdźmy do rozwałki w takim razie.
Rozwalać to będziemy później. <laughs> Dobra.
Let's go!
Poziom trudności, rozpocznij grę. Okej.
Gra i tak daje sama w kość, więc mi się wydaje, że rekrut jest dla nas <laughs> odpowiedni.
<laughs> No.
Obrażenia zadawane przez wrogów, co powodują, że dostajesz...
Tak, to jest początek.
Tak, początek jest.
Bo nas wcześniej wywaliło na koniec.
Mhm, dokładnie.
<laughs>
Ostatni etap. <laughs> Spoiler.
Wychodzi. Ale dobra, nieważne. <clears throat> Okej.
Kill in action.
Kogo on ci przypominał tak w pierwszych sekundach?
Nie mam pojęcia.
Jim Carrey.
A wiesz, że faktycznie? Wie?
No.
Prawda, racja. The pen is blue! The pen is blue!
<laughs> No, to źle wróży, bo to ma być poważna seria. <laughs>
A, przepraszam.
A jak tu Jim Carrey występuje, to żeby nie było takiej, że gdzieś tam jakaś maska czy coś.
Toasty!
Tak. <clears throat>
Typowy w sumie obcy, nie?
Boże.
Tak jak zawsze się zaczyna. Tak samo, w sumie tak samo jak Dead Space, chyba.
No. No też podobnie się zaczyna, tak.
Rise and shine, Marines.
Pobudka, Marines.
This isn't a drill, and you aren't in Kansas anymore.
Mokry sny. Mm. <laughs>
I śmierdzące.
To Jezus, nie.
<laughs>
On your feet, Marines. For any new recruits, I'm Captain Cruz, and you are my crew on the USS Sephora.
Dać. <clears throat> Sephora.
We responded to a distress call sent out 17 weeks ago from the USS Sulaco. Rhino 2-3 went in first and encountered heavy resistance.
Slacko.
Będę musiała chyba sobie pogłosić trochę.
You were the last of the battalion to get popped out of cryo.
Spoko.
So I don't want to hear any bitching because we let you lugheads sleep in late. Get combat ready, and I'll see you in the hangar in 20
Bez jejczenia mi to.
Czy ten cyborg nie był w drugiej części, a obcy ostateczne starcie?
mics.
Coś w tym rodzaju?
Wiesz co, ja szczerze mówiąc nie bardzo wiem.
Ten robot. A.
Nie, nie, nie.
Mhm.
O, ja obcej, czy ten, kurde, nie mogę się wysłowić.
No spoko.
Corporal Christopher Winter, 118th Battalion aboard the USS
W obcego nie grałam.
Znaczy ja mówię o filmach.
A wiesz co? Może. Musiałabym sobie przypomnieć. Dawno temu oglądałam już obcego.
Ja też.
Nie jestem jakimś wielkim fanem, ale lubię obcego.
No, jeden z porządniejszych, jak powiedzieć, mitologii, że tak
<clears throat>
Corporal, I'm sending in Rhino 2-1 to reinforce
powiem, science fiction.
No.
2-3. How you feeling, kid?
I'm feeling good, Captain.
Mi się chyba najbardziej podobała ta scena
But I'm worried about 2-3.
That's good, because I'm sending you in to catch up with Rhino 2-1.
w Obcym, tylko że nie pamiętam, który to jest właśnie, jak ona stała przy ścianie i ten z tym ryjem tak do niej, wiesz.
They're trying to get the Sulaco flight recorder so we can see who caused
A Ripley, chodzi ci?
O,
O to?
it. What happened?
Tak.
masakra. To mi się strasznie podobało.
They shit the bed.
Jak ona
O, ósmy pasażer Nostromo to klasyk.
Attention, chicks and dicks of the USS Sephora. As of right this second, Rhino 2-1 and Rhino 2-3 are fighting to get a hold of the situation we're in.
Tam nogi nie ma.
We don't leave Marines behind.
Jak to?
No zobacz.
Over the next 2 hours, we're going to send a series of dropships over to aid with
Faktycznie.
No, nie ma nogi.
Casevac on the USS Sulaco.
Nie zwróciłem uwagi wcześniej.
Sir, the Sulaco was reported last seen over Fury 161.
No widzisz? Takie szczegóły.
No, widzisz, twoje
How is it back over this planet?
<laughs>
sokole oko dojrzy wszystko.
Lieutenant Reed, thanks for the interruption. We don't know how that boat got back here. Right now, we're worried about what's killing our Marines in there. This is a liquid situation. Information to follow as it comes online.
Ja będę tym pięknym pewnie.
Ready up. Good hunting, Marines. Hoorah ass!
Nie wiem.
Nie, ja wiem. Albo będę czarny.
Ale będę się śmiała z ciebie.
Jak będę czarny?
No.
Będę niewolnikiem.
What I need right now is defense.
<laughs> Nie będzie cię widać w ciemnościach. <laughs>
No heroics, no bullshit.
<laughs> Dokładnie. Ciemność jest moją bronią.
I need you to be my eyes in there.
Tak.
Report back anything you see so I know what I'm up against.
Roger that. Tell Rhino 2-1 I'm en route to their location.
Okej. Mhm. Kask na łeb. <laughs> Dobra, i teraz tak.
Okej. Okay. Znany blaster.
Ustawienia.
O, jestem za tobą.
Dźwięk. Tak.
I got your back.
Będę musiała chyba... Dialogi to ja chyba mam na... Ja mam na 100% dialogi, kurna i tak.
Cicho jest? Dasz tak?
Mhm.
Dziwne, ja mam normalnie. Hop, hop.
O, siema. <laughs> Pokaż się.
Siema.
<laughs>
Fuck, mam puka. Ej, jestem czarny?
Nie. <laughs>
Myślałem, że ty jesteś czarna przez chwilę. <laughs> Ale jest niemożliwe.
Nie. <laughs>
Dlaczego nie? Co, rasistko? <laughs>
Nie jestem rasistką.
O nie.
<clears throat> Nie. No i co, zamknęli nas tu.
<laughs>
<laughs> Wyjdź.
Tak, wreszcie.
Fu!
<laughs> Wow.
O. Tak, zaliczyłam glebę, jeszcze nic nie zrobiłam.
No <clears throat> widzisz, to jest talent po prostu.
Winter, what the hell just happened in there?
<laughs>
Raider 6-5, are you in the air yet?
Chyba będę musiała troszkę pogłosić.
Explosive decompression in the Sulaco.
Tak, sekunda.
This is Raider 6-5.
Pogłaszaj.
The umbilical is venting Atmo into the black.
Mam za cicho.
Looks dicey, sir.
No i ona mi się automatycznie przycisza, wiesz, i to jest taka sama sytuacja jak w tym.
Dicey. Raider, I need grown-up words.
You have 20 minutes before a total collapse.
O, teraz mam za głośno.
Shut it down.
W Resident Evil, wiesz?
Winter, you heard the lady. Get to the other side and we're
Dziwne.
Tak.
shutting it down.
Dobra, niech będzie tak.
Continuing on to the Sulaco.
Winter out.
Ciekawe, czy to jest tego.
Okej, jestem.
Czy to jest wina tego samego gry, czy to jest... A nie, bo niemożliwe, bo Resident Evil też, tak?
Tak.
Więc nie wiem czemu w sumie.
Przycisza mi się w mikserze. Więc nie wiem dlaczego.
Dziwne.
Pojęcia nie mam.
Systemowo coś, ale nie wiem czemu. Nie wiem, czemu miałoby tak się dziać.
Znaczy, nie wiem, czy jest możliwość, wiesz co, zablokowania tego.
This is O'Neill!
Żeby po prostu mi się nie, wiesz, nie
Też nie wiem.
We've got casualties.
przyciszało, nie?
Mhm.
Several injured over here.
Uuu.
I need a corpsman right away for the downtown 2-1.
Chłopczyku, te czerwone rzeczy powinny być w środku.
Negative 2-1. That explosion jacked the airlock on our end. We cannot use the umbilical without risking more lives. Sit tight and stabilize our Marines.
Paluski?
2-1, what is the status of 2-3?
Nie wiem.
Polak, który nazwisko Paluszki ma.
Winter,
<laughs>
Najwyraźniej.
send you over into this mess as well. Pull up your motion tracker and tell me what you see.
Okej. Okej, czekaj, coś tu mamy.
And I'm reading 2-3 to the south.
Radar. Tam.
Beyond the hangar, engineering perhaps.
Tam są.
Mhm.
They moving?
No. Wait.
Aha.
I got another.
Oho, tutaj coś jest.
Ta, typowy dźwięk.
Something's moving.
Tak, tutaj.
Sephora actual. Sounds like 2-3 are holding position.
Sephora.
Or they're down.
We're reading unidentified movement in their area. Could be under attack.
O'Neill.
No, to ja się zastanawiałam, kurna, nad tym Bishopem. To już wiem skąd.
<laughs>
No.
Winter and I are going to...
Tam.
Widzisz?
Pamiętam to miejsce.
Sephora actual. I'm heading into rendezvous with 2-3.
Poległam tutaj.
<laughs> Nie uprzedzajmy faktów.
Sir.
Remember what I said about heroics?
<laughs>
<clears throat>
Actual out.
Wow.
Splattered across the deck in here. Which half?
Well, he ain't saying much.
Then find me a half that does. Actual out.
Ale tę część połowy też można wykorzystać odpowiednio. <laughs>
What the fuck?
Okej. Okay. Ty?
No tak.
Myślałem, że...
Nie no.
Obcy!
<laughs> Nie ma go jeszcze.
Wow!
Weź. Tam był. Siedział.
Policja! Wyłazić!
<laughs>
Mandat będzie! Pijemy piwko w miejscu publicznym, co? Co ci obcy?
On ma cię gdzieś. <laughs> To coś łazi już.
Nie podoba mi się to. Dobrze, że mam ulepszony karabin. Z miotaczem ognia i w ogóle takie bajery. Mhm.
<laughs> A ja ci przecinam drzwi.
Bardzo dobrze, ja będę osłaniał.
<laughs> Oh. Oh. What the fuck?
Holy shit. Are you seeing this, Captain?
Hu, hu, hu. Tutaj.
Wow. Fajny setting.
No. Nie wiem, czy taki to jest fajny. <laughs> Coś łazi.
Jesus, no.
Nienawidzę czegoś takiego. Nienawidzę takiego dźwięku.
<laughs>
Nie strasz, bo ja jestem cała napięta.
A ja też.
<laughs>
<laughs> O!
Ogarnij się.
Mamy tu kolesia.
Kuźwa, nie wiem. A, okej.
Where am I?
Co ja mam na twarzy?
Winter!
Pryszcza.
A, bo patrz, bo zszedł z niego właśnie ten skorpionek mały.
Get the hell out of here.
Tutaj leży. What the hell?
Won mi z ryjem.
Wow!
Yeah! Shoot that thing!
No zastrzel to.
Yeah! Shoot that
Kurwa!
Okej, mało brakowało, dostałem osiągnięcie.
thing! Come cut me down!
What the fuck?
Dobra, uwolnię go.
Come on, come on! Come on! Support Actual, this is Winter. I've located Keyes from Rhino 2-3.
Już miałeś bliskie spotkanie.
There's some bodies down here, but some are missing. There are one or two Marines missing from Rhino 2-3. They're all dead. Garner, he's gone.
Widzisz? Tu?
Sit tight. I got you, buddy.
<laughs> Gdzie?
Winter, regroup what's left. Get them back to the
Tu.
A tu. Ale on już nie żyje.
hangar and the rest of 2-1. Do not engage.
Wiem.
This is Keyes from 2-3, sir. Our mission was to recover the flight data from the Sulaco.
Son, I gave you that mission and it's over.
Aha.
Now regroup and come.
We have to know what caused this.
Pierdzielek, stoję koło ciebie.
The flight
<laughs>
<laughs> Boję się.
recorder can get us that. With all due respect,
Mnie?
Sir, my means you shut your goddamn mouth
Nie, boję się, wiesz.
Aż coś wyskoczy.
and follow your orders.
Mhm.
Go, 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 ghost! <laughs>
Weź.
hell with the orders. The flight wreck isn't too far from here. We grab it, link up with Rhino 2-1.
Tu nie przejdziemy. Tu nie ma
O'Neill, you
Ta, tędy, okej.
przejścia.
still there?
Coś tutaj chyba zrobi, tak?
Damn. Are you guys on the way back?
No. You gotta buy us 10 minutes to grab the flight wreck.
Okej.
Our Marines aren't gonna die.
Okej.
You've got 5 to get that recorder and get back here. Keep an eye out for Bella, Keyes.
Odzyskaj czarną skrzynkę, dobra.
I'm out of ashes, Marine.
Gdzieś tu chyba jest.
We'll keep an eye out. Thanks, O'Neill.
Czemu to czarna, nie biała skrzynka?
If you don't hit.
Nie wiem. Tam coś jest.
Zero rasizmu oczywiście.
<laughs>
Something's down here with us.
O!
Aha.
I won't let him take me again.
Zaczyna się.
O kurwa.
Contact! Contact! Here we go!
What the fuck?
Awansowałem!
Wow. Awans na rangę drugą.
Wow, sorry, yoga! Wow!
O kurwa. Taki dziwny pogłos, jak się strzela, nie?
Tak.
Taki jakby gdzieś w tubie.
Climbing out from below.
Nie wiem, czy też tak masz.
A to jest charakterystyczny dźwięk dla tej broni właśnie.
No.
Wow, padł, okej. Wow! Nie wiem, czy to jest ostrzał sojuszniczy.
The room with the flight recorder is on the top of the stairs!
Nie wiem.
I see it!
Wow!
Got another one!
Masz strzelbę?
Tak. Ty też masz pod dwójką.
Tak? A ja wolę chyba tą.
Watch our back!
<gasps> Tam jest.
Gdzie?
Ja.
O, plecy twoje!
Au! What the hell? O kuźwa.
Wow.
What the fuck?
Ile ich tu? Tyle tych nie... Aaaa!
No, zamknął ci drzwi przed nosem.
A, okej.
I cię za...
<laughs> Nie, tu jestem, tu jestem.
Ej.
Ale przed chwilą było czarno, nic nie widziałem, autentycznie.
Ty, ale on cię normalnie zaspawał. What the fuck?
No i widzisz.
Dobra, idziemy.
Jestem, poświęcę się. Wow! Jezus Maria.
To hell. Okej.
Wyskoczył przez okno, nie zauważyłem. A, komputer trzeba tutaj.
Ale lagi czasami, wiesz?
Tak, tak.
We're out one mic.
Za minuty nas tu nie ma. O, to jest czarna.
Copacetic.
A wcale nie jest czarna, jest pomarańczowa. Wiem, tak się tylko mówi, o.
O'Neill, Flight Daddy is en route. 2 mics to you.
<laughs>
Affirmative, Winter. Just save the high fives for the bedroom. Get your ass back here.
Cholera.
Wycofaj się na Sephorę.
Masz tu tego, jakbyś chciała.
Co? O.
Pancerz. Wow!
Co? Leżysz, szmato.
Uwaga!
Tędy? Kuźwa, nie strasz!
<laughs> To nie ja, to obcy.
Ech. Weź, kuźwa. <laughs> Aż podskoczyła. <laughs>
<laughs> It's time to kick some ass and chew bubblegum. And I'm all out of gum. Wow! Dorwał cię!
Won, won, chamie. What the fuck? Coś czuję, że tu będzie wesoło.
Wow, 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 wow!
Nie, idzie. Won.
Widzę go?
Won, chamie.
Okej, padł.
I następny idzie.
Wow!
<laughs>
O Jezus Maria!
Jest następny tam.
Wow.
What the fuck?
Zgrzałem się. <laughs> Autentycznie.
O, o, a! Weź! Ała!
Wow, wow, to jeszcze jeden jest. Wszedł we mnie. Plecy!
Kurwa! Fu! Idą z tyłu za nami!
Chodź, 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 zamknij drzwi. Okej. Bierz armora. O nie, i tego momentu nie znoszę.
Tak. No to tak, to ja nie wiem.
No, to będzie straszne.
<laughs> Gratulacje, awansowałeś pierwszy raz, kolejne rangi odblokują, bla, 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 dobra.
Tak, ulepszenia można zrobić. Uważaj!
Ale jebło.
Are you out of your damn mind? Get to the umbilical!
Mhm.
Idiota, widzi rakietę, rzuca granat, no. Widać, że naukowców zatrudniają.
Tak.
The umbilical is unstable, but we can't wait for a bird to evacuate.
Dobra, ja sobie stanę gdzieś tutaj.
We're gonna go through it anyway.
Masz tutaj tego, pancerz, jakbyś chciała sobie podnieść jeszcze.
Też nie lubię tego momentu.
Skinny ass and run a bypass on the goddamn door, Keys!
Ty nie ma amunicji? Nie dadzą amunicji?
Nie wiem.
O, chamy jedne.
Tutaj trzeba go pilnować.
Właśnie wiem, i to jest strasznie trudne.
<clears throat>
Jest tutaj.
O, idzie.
What the fuck? Kurwa, przydałby mi się granat, wiesz?
Jej! Nie masz?
Nie mam
A ja też nie mam. Wow! Oj, mam, okej.
Pod czym? Wypierdalaj! Dobra.
To zawsze jest couple more seconds, a potem czekamy pół godziny.
Tam jest następny. Idą, kuźwa, idą kolejne.
A po ścianach łażą.
Tam, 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 tam. What the fuck?
Die here, I swear to God, I will fucking kill you, Keys!
Won! Ała! Chamie, ty! Ała! Dobra.
Wow! Nic nie widzę!
Idź, idź!
<laughs> A!
What the fuck? Oho, zaczyna się robić wesoło. Wycofaj się na Seforę. Dobra, come on! Już, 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 chodź, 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 chodź.
A, musisz się wycofać, okej. Okej, wow. Tu masz zbrojkę?
Mam.
2-1, pack it up and let's move!
Ja pitole.
En route to the Sephora. We did it, guys! Rhino team, move, move, move!
Okej, co mu jest?
Zgadnij.
Winner!
Nie mów, że się zamienia. Aha, robaczek.
A fajnie, stałem za tobą, tak fajnie się stałaś, patrzyłaś. Co się dzieje?
<laughs>
2 plus 2 to 5? <laughs> Ale autentycznie. Taki...
Okej.
A ja tam gdzieś, a ja trzymam ciebie za nogę, a ty się wspinasz przy okazji.
<laughs> Za dupę mnie trzymasz, przyznaj się.
<coughs> To też to część nogi, prawda?
<laughs> Co? Tak, podobno.
Ponoć.
No, a ciebie nie ma.
Ciągle trzymam, jestem
<laughs> Coś się skitrał mi pod spodnie albo gdzieś.
<clears throat> pod spódnicą.
Keys.
Tak.
Keys had the recorder on him. It was all for nothing.
Well, we're not dead, so, you know,
Winter podniósł kieckie,
<laughs>
a ja podniósł.
that.
Okej.
Okej, czekajmy z tym.
Dobra.
A straciliśmy skrzynkę właśnie czarną.
Sephora Actual, 2-1, can you read me?
No.
What just happened in the umbilical?
Actual, I got solid copy.
No to co, z powrotem tu wróciliśmy.
We lost Keyes.
Praktycznie.
Tak.
Pretty sure something exploded from his chest.
Is Winter with you? Yes, sir. Any thoughts on the exploding chest issue? All of our Cheyenne-class birds en route to provide Casevac and ground support. That's almost 80 Marines en route, and we gotta get them somewhere to land. The hangar's out of commission, but we got room in the cargo base.
80 ludzi. Okej.
Understood. We are heading to the cargo bay. 2-1 out.
Dostań się do ładowni i pomóż ewakuować rannych.
Follow me.
Już się cieszę.
No dobra. Czyli co, on nam pomaga?
To jest nasz kumpel. O'Neill. W przedszkolu mnie bronił.
Siema.
Przed złymi dziewczynami, dużymi takimi wrednymi, które mnie biły.
<laughs> O Jezu, weź.
To nie ja. To O'Neill. <laughs> Możemy zamykać sobą.
No to co, w trójkę?
No. Oj.
No.
Przestraszyłem cię?
Tak.
<laughs> Niesamowite po prostu.
<laughs>
Okej.
Zamknięte. No tak, bo musi nas zdezynfekować.
Zaraz się tworzy. Przepraszam, to ja puściłem bąka. Tak, i...
<laughs> O Jezu, fu.
Sephora Actual, we're sending back a live feed. There's no way this is Colonial Marines tech.
Tu amunicji nie można podnosić.
It's got Wey-Yu markings, sir.
Nie wiem.
Bo tutaj leży amunicja, nie mogę podnieść.
Ale, a ja już podniosłam, bo masz pewnie full.
Holy shit. Everything is timestamped after we received the distress signal from, what's his name?
A może tak? Nie wiem.
Corporal Higgs. Actual, this is 2-1. What do you make of this?
Ja mam strzelbę Hicksa.
Sir, is there someone else on this ship?
I have Bishop sending a signal to Wey-Yu. We ain't got time to sit around and play Sherlock. Get back to the cargo bay. Both of you. Out.
A co, jak to obaj? A ja?
Out.
Screw.
Out. <laughs>
A ja?
Sephora Actual. This is Bella from Rhino 23. Do you read?
Loud and clear, 2-3. What's your status?
Woke up gagging on a creature like a spider. It wrapped around my face. It's dead, sir.
Wciskał mi coś do gardła.
I got side.
Ja to nazywam wieczornym poniedziałkiem.
Any news from the rest of my guys?
Rest of 2-3 is presumed dead. I'm sorry, kid. Remnants of Rhino 2-1 are on their way to the cargo bay.
Coś tu jest.
Can you get to the cargo bay, 2-3?
Garnett? Keys?
No kuźwa, wyjść nie mogłam?
I can't even think right now, Actual. I'm not sure how to get there, sir.
You're the last of Rhino 2-3. Do your best. Get back here alive.
Tylko ona już jest zainfekowana, tak?
Actual out.
A?
No właśnie, oni nie wiedzą, oni jeszcze nie wiedzą.
What's wrong? Sounded like Bella. We had a thing, okay? A sex thing. Pick it up, Boy Scout.
<clears throat> O, a myślałem, że mnie lubisz bardziej, O'Neill.
Takie sprawy tam. <laughs>
Inaczej mówiłeś, kiedy byliśmy w swojej kajucie. <laughs>
Obraził się, bo ktoś jej coś wpychał do buzi.
No właśnie, tak to bywa. Amunicja? Amunicja. Jest.
<laughs> O kurwa. Weźcie, nie straszcie mnie muzyką. Pierdolę.
Ups.
God damn it!
We need to reach the top of the gravity well!
O.
That'll put us right next to the cargo bays!
Uważaj!
Dobra.
Następny. O, oni dziwnie chodzą.
Aha. Fuck you, fuck you, ała! Dobra, won.
Okej, padł.
No ja wolę chyba strzelbę, wiesz? Ona ma... Co za...
Wow!
Szmata! Aaaa!
Okej, padł. Dobra.
Ja chyba sobie zmienię atak wręcz pod środkowy klawisz.
O, ja mam pod E. Przyzwyczajenie z Call of Duty.
They're at the ceiling.
A przy środkowym mam granat.
Tak?
Znaczy granat, no ten, granat z tego, z broni.
Aha.
Teraz będą zaraz wyłazić.
Kurw.
Wow!
Jak mnie zastraszył.
Okej.
<clears throat>
Go, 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 go!
Tu coś jest? Naboje.
Osiągnięto limit.
Weź sobie.
Ponoć.
Dobra, no to ja już sobie wzięłam. Nic nie ma? Nie. Oho, co się stało?
O! Titing! Czy jest za drzwiami? Na czujnikach.
Coś tam.
Wow!
What the fuck? O, nie ma głowy on.
Nie trać głowy! <laughs> Wow.
<gasps> Tam stoi! Zobacz!
O! No cześć, chcesz się przytulić? Rób tam zdjęcie!
Fu, uciekł!
Wow! O! O! Nie było używać flesza.
Gdzie on jest?
Wow! A!
What the fuck? Buzi ci dał, widzisz? Zareagował.
O mój Boże. O Boże.
<laughs> Ja pierdzielę.
A więc nie był obojętny na moje zaloty.
Dwa dekle się zebrały do horroru. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze. <laughs> Bardzo.
Chodź.
Dokąd teraz? O, wow, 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 wow.
<laughs> Siema.
Wow, wow!
Nie tak szybko.
Nie bądź taki szybki, Bill. <laughs>
Tak.
To nie chcę do strzelby amunicji. Mam dość amunicji do strzelby. Tu masz amunicję za sobą do strzelby, jakbyś chciała.
A, nieśmiertelniki, chodź, masz tutaj, weź sobie, nie wiem, czy wziąłeś?
A już wziąłem. Mhm.
To są naboje.
O! Jak to się nie osiągnięto limitu żadnego? Nieprawda! Nie mam limitu! Dawaj to!
Kurwa. Dobra.
You ain't no.
Gdzie, kurwa?
Plecy!
Nie! Fuck. This shit. <laughs>
Wow, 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 wow. Usiądź w kącie i przemyśl to, co robiłeś.
<laughs>
Wow, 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 wow. Okej.
Dobra, szybciej, kurna. Tam? Tak, tutaj. Leżysz.
Okej.
Ja wolę strzelbę jednak.
No, lepsza jest, jeśli chodzi o bliski kontakt.
<clears throat>
Szczególnie, że teraz jesteśmy w korytarzach ciasnych.
Tak.
Ammunition. Cześć, chodź tutaj.
A tu dużo amunicji jest, wiesz?
Chodź tu, chodź, chodź.
Ale czekaj, bo tutaj są...
Tu masz pancerz, weź sobie.
Tu, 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 ati, ati, tu, tu.
<laughs> Co to jest?
Nie.
Strzelba
Hicksa. Ja już ją mam.
Wow! Twój aktywny pakiet składa się z 4 okien, broń główną, pomocnicza, krótka i taktyczna. No dobra, to sobie wzięłam. Coś tu jeszcze jest? Nie, nic nie ma. Dobra, idziemy. Tu nic nie ma. A gdzie ten O'Neill?
Nie mam pojęcia.
Tam, tutaj siedzi.
Jak można zmieniać bronię? Wyposażenie.
Rolką?
Ale chodzi mi tak, żeby zmienić sobie karabin na inny karabin. Tak.
A ja nie, pod tabem coś masz chyba? Nie, nie wiem.
Jakoś się dało, tylko muszę później sprawdzić.
A kuźwa, znowu nic nie widzę.
Wow, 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 wow.
Mhm.
Plecy? Wow, nadszat!
Te. No szybciej, O'Neill. Idź mi stąd.
O, nie był dobry z matematyki i teraz... Nie.
No, tak jak nauczycielka.
A, <laughs> komedia.
<laughs> Tak.
Pomyłek.
Ciekawa jestem.
Też jestem bardzo ciekaw.
Dzisiaj będzie odpowiedź podobno. Zobaczymy.
Będę czekał jak na film w kinie. <laughs>
Wiesz, to sama jestem ciekawa, ale znając życie, ona po prostu mi nie odpowie, bo to już jest, wiesz, to jest norma, jeżeli chodzi o nią.
No tak. No i ta dzisiejsza edukacja. Masz tego? Masz tu ten. Pancerzyk.
Okej.
Taki mały. Jakoś dało się zmienić broń. Jakoś by można było.
<clears throat>
Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay.
Dostań się do sterowni, żeby oczyścić ładownię z...
We can pop the doors and blow this shit out
Co no?
Tędy? A, okej. Wow! Jezus, myślałem, że spadłem.
Run this stuff by me before you speaking crazy!
<laughs> Jakoś śmiesznie gada.
O. Obcy mi wlazł na głowę.
Masz pancerz.
Okej. A już mam pełno.
What the fuck?
That's the best! Watch your head, Felix!
Kuźwa, latają jak posrane.
Widzę właśnie! Ładuj broń, ładuj broń!
Idź stąd. What the fuck? Gdzie on jest? Tu.
A nie, to...
Uciekł mi.
A, okej.
Uciekł mi. Wow.
Look up, look up!
<laughs> Gdzie?
Tam, za nim tutaj.
Watch your head! Hold them off while I get this open!
O mój Boże,
No dobra. O cholera.
Hostile eliminated!
Szybciej, szybciej, szybciej.
I got this! Cover my back! That's our exit!
Dobra już.
Cover me while I get her open!
A drzwi nie można zamknąć? O mój Boże, o mój Boże!
No nie, właśnie. Kuźwa, wstają.
I can't wait!
Dobra, już. Dobra, zamknij te drzwi.
Aaa, czekaj na mnie!
<laughs> Przepraszam.
Już się przyniosło do was.
What the fuck? Weź Jezu. Zobacz, jak to wygląda.
Tańczymy balanga.
<laughs> Dobra.
Czy tu będzie nieśmiertelnik dla ciebie? Bo ja już brałem tutaj. Tutaj chyba.
Gdzie?
Nie wiem.
Gdzie?
Gdzieś powinien tu leżeć. Dobra, idę walnąć w konsolę.
Nie wiem, czekaj, szukam sobie tego, ale nie ma go. Oho.
This is Raider 6-5. I have Sephora Actual in tow. Coming in for a landing, Winter. Copy.
Nie ma.
Understood, Raider. The cargo doors are gonna close automatically.
Możesz się ruszyć?
So hurry up!
A nie.
Tak, mogę.
Breakfast.
O!
Everybody hang on to something!
Okej.
Wow!
Co się dzieje? What the fuck?
Be advised, Actual, the Winter made me scratch my favorite ship, sir.
It's your only ship, Reed.
Po co strzelasz?
No nie wiem.
Secure the...
Nie.
In minutes, this ship will be flooded with Marines.
Nie ma tutaj tego nieśmiertelnika.
So let's go find Bella.
O, wyzwanie ukończone. Mocne nogi.
O!
Ukończ misję.
Mocne nogi. Stałaś kiedyś 1,5 godziny w kościele. <laughs>
<laughs> Chyba tutaj trzeba będzie, wiesz, zmienić broń.
Poziom.
Tak mi się wydaje.
Możliwe, mam...
Odblokowano karabin szturmowy. Tom, dom, dom. Karmazynowa maska.
O! To by się przydało tak nazwać jakiś zespół.
Na rekrucie.
Karmus.
Tak. No to tak.
Ach, jesteśmy zajebiści.